I mnie nie dziwi, że nie potrafią pogodzić z tym się. Pokazałem stan konta, ona już trzęsie. Gdyby tylko dało się za ścianą kupić szczęście.
Witam wszystkich na kanale Y M Music. Dzisiaj pogadamy sobie o darmowych wtyczkach. W końcu się zebrałem do tego, znalazłem dla was parę wtyczek, które są darmowe. Niektóre z nich użyjemy do miksu, niektóre z nich użyjemy tylko do masteringu, ale wiadomo, wszystko, co wam pokażę dzisiaj, można używać na różne sposoby, wszystko zależy od was, od waszej kreatywności. Jeszcze tylko szybko przypomnę, że jeśli chcesz kupić u mnie mix, mastering na zlecenie, szybki czas realizacji, doskonała jakość, to zapraszam na D M. Słuchaj mojej muzyki na Spotify, w ten piątek wychodzi nowy numer, ale dobra, to pewnie i tak wszystko wiecie z mojego Instagrama, bo mnie śledzicie. Słuchamy.
Nowe rzeczy nie sprawiają już tyle radości. Widziałem różnych ludzi, niektórzy są bezlitośni. Widziałem dużo ludzi, niektórym brak wysokości. Widziałem tych, co mają więcej i tak są zazdrośni. Huh?
Pierwszą darmową wtyczką, której użyłem, jest Slick E Q. To jest equalizer, którego używam, kiedy nie chce mi się używać S S L E Q. I on nie ma żadnej wizualizacji waszych działań, co uczy was używać wszystkich wtyczek na słuch. Macie tutaj naprawdę w sumie to wszystko, czego można chcieć od equalizera. Low, mid i high częstotliwości, high pass filter, różne presety koloryzacji tego equalizera. Ja w tym przypadku podbiłem osiem przecinek siedem o dwa i pół w górę, a także podbiłem dwanaście kiloherców też o dwa i pół. Co ciekawe, ten equalizer sam będzie dostosowywać głośność waszych wokali, którą wybierzecie tutaj. No to będzie działać troszkę jak taki kompresor. Posłuchajmy, jak brzmi z i bez.
Nowe rzeczy nie sprawiają już tyle radości. Widziałem różnych ludzi, niektórzy są bezlitośni. Widziałem dużo ludzi, niektórym brak wysokości.
Myślę, że każdy różnicę usłyszał. Następna wtyczka to taka, której używam dosyć często, jest to Fresh Air. Jest to świetne rozwiązanie, by podkreślić piasek w waszych piosenkach, by dodać więcej góry. Mamy tutaj tylko dwa pokrętła. Ja zazwyczaj podbijam o dziesięć i piętnaście, czasami o piętnaście i dwadzieścia. Można się tym pobawić, ale też bez przesady, żeby potem nie było za dużo roboty na D S R-ze. Następną darmową wtyczką jest Vocal Doubler i co on robi? W nazwie mamy słowo doubler, a to oznacza, że służy on do dubli. On służy do dodawania side'u. Jest tutaj taki dyt, którym możemy kręcić tak i tak. Kręcenie tego jak zegarem będzie odpowiadać jak wariacje w głosie, jakby będzie delikatnie te double przesuwać, żeby nie nakładały się na siebie, tylko żeby między nimi była jakaś minimalna różnica. No a jeśli przesuwamy tak góra-dół, to to jest separacja, czyli jak bardzo szeroko będą te double. No i tutaj mamy też amount, czyli ilość tego efektu i możemy włączyć sam efekt, żeby nie było głównego wokalu, tylko było to, co ten efekt dodał. W połączeniu z głównym wokalem brzmi to naprawdę świetnie.
Widziałem dużo ludzi, niektórym brak wysokości. Widziałem tych, co mają więcej i tak są zazdrośni. Huh?
Teraz przechodzimy do wtyczek związanych stricte z masteringiem i pierwszym z nich jest mój ulubiony Loudness Meter. To jest najprostsza wtyczka, która pokaże wam lufsy zawarte w waszym numerze. Tak jak pewnie wiecie, żeby wasz numer był bez straty głośności na Spotify'u i innych streamingach, musi on mieć mniej więcej minus czternaście lufsów. Z tych wszystkich liczb tutaj interesują was tylko te integrated lufsy. Po prostu puszczacie sobie numer od początku i patrzycie, ile macie tutaj lufsów.
Za mało szczerości w tobie, za dużo chciwości. Mi nie pokazuj mocnych stron, pokaż słabości. Pokaż mi sukienkę, którą kupiłeś, nie pokazuj na gości.
Nowe rzeczy nie sprawiają już tyle radości. Widziałem różnych ludzi, niektórzy są bezlitośni. Widziałem dużo ludzi, niektórym brak wysokości.
Widziałem tych, co mają więcej, ile są zazdrośni.
Puszczacie tak całą nutę i sprawdzacie, jeśli tutaj jest minus czternaście, to jest świetnie. Jeśli jest na przykład minus siedemnaście, to warto podbić to wszystko limiterem. No, w każdym razie do analizy lufsów głośności numeru świetne rozwiązanie. Następną ciekawą wtyczką jest Span, który pokazuje spektrum częstotliwości.
Za mało szczerości w tobie, za dużo chciwości. Mi nie pokazuj mocnych stron, pokaż słabości.
W każdym razie możecie tutaj wizualnie ocenić, jak brzmi wasz numer, gdzie jakie częstotliwości może wystają, gdzie jest ewidentny brak, jeśli na słuch tego nie potraficie zrobić. Ostatnią wtyczkę, którą chcę wam pokazać, to jest B X Solo. Ma ono tutaj kilka możliwości, możecie posłuchać tylko lewe ucho, tylko prawe ucho, tylko mid, tylko side, rozszerzyć dodatkowo dźwięk. Ja jej używam w zestawie z tym spanem, na przykład kiedy chcę zobaczyć, jak wygląda spektrum stereo. Klikam tutaj S, idę na spana.
Nowe rzeczy nie sprawiają już tyle radości. Widziałem różnych ludzi, niektórzy są.
I sprawdzam sobie, czy gdzieś nie jest za dużo basu w stereo, bo zazwyczaj bas powinien być w mono. Czy gdzieś te stereo za bardzo nie syczy. No i tak samo robię z mono.
Nowe rzeczy nie sprawiają już tyle radości. Widziałem różnych ludzi.
Jeśli chcecie kolejny odcinek z darmowych wtyczek, bo zostało mi jeszcze z pięć siedem, piszcie w komentarzu, łapka w górę pod filmem. Zobaczę, że wam się to spodobało i nagram kolejną część, bo na pewno nie wszyscy mają pieniądze na wtyczki albo na subskrypcje, więc myślę, że to jest idealne rozwiązanie, bo niektóre z tych wtyczek, mimo że są darmowe, to są naprawdę świetne i lepsze niż niektóre analogiczne wtyczki, które są płatne. Dajmy na to nawet Fresh Air. W każdym razie zapraszam po mix na D M, jeśli chcesz, żeby twój numer brzmiał dobrze. Ceny nie są wysokie, naprawdę. Słuchajcie mojej muzyki na Spotify'u, czekajcie na nowości i wbijamy dwa klocki. Myślę, że ci, co są od początku, pamiętają konkurs na tysiąc na kanale. No to na dwa tysiące oczywiście nie mogłem wykminić czegoś, co by było gorsze. Róbcie dobrą muzykę, słuchajcie dobrej muzyki, robimy to razem. Żegnam.
Za mało szczerości w tobie, za dużo chciwości. Mi nie pokazuj mocnych stron, pokaż słabości.